Witajcie, dzisiaj mamy taką rywalizację francusko-rosyjską. Jedni słyną z białej flagi, drudzy z czerwonej flagi. Ale jakie już widać plusy i minusy na pierwszy rzut oka bez otwierania tego pudełka. Nie potrzebujemy nic, żeby zapalić rosyjskie. Sobie otworzymy. To jest antytnące. To jednak jest skomplikowane. Albo nóż jest po prostu tępy. Dobra. Już się dobraliśmy do ruskich. Rosja słynie z minimalizmu, więc to jest bardzo duży plus. Plus i minus zarazem. Sobie wyrzucimy. Tu mamy kucheneczkę rosyjską. Coś niby na tym utrzyma. Konstrukcja raczej jednorazowa. Ale co jest bardzo fajnego, mamy tu draskę. Zaraz się okaże, że się nie odpali. Jednak to nie jest takie proste. Super! Pochwaliłem ruskich, ale nie ma opcji. To zrobimy to klasycznie. Jak każdy napalm powinien się zapalić praktycznie od strzała. Jeszcze nie. Tak to powinno za pierwszym razem się zrobić. Zgasło? Tak, papierek się podpalił, a napalm jeszcze walczy. Dobra, to już sobie złapiemy drugi.
Więc tu mamy rudzki. Zaraz będzie widać, jak to się tam pali. Jedną kosteczkę zostawimy i przechodzimy do Francuza. W Francuzie jest jakiś zestaw. O, super. W Francuzie mamy 6 tabletek do uzdatniania wody. Worek na małe zwłoki. Jakby ktoś jakiś płód wyrzucił. Patrycja. Kuchenka, już taka bardziej pancerna. Na tym coś na pewno zagotujemy. Na tych ruskich to bym uważał. Mamy kucheneczkę. Mamy spiczki, znaczy się zapałki. Jakieś dziwne? Nie. Wykałaczki. Jeszcze lepiej. Ty, mam wykałaczki w Moro, nie chcesz kupić? Tu mamy to, co jest fajne. Zapałki są z zabytkami francuskimi, czyli jak francuski wojak siedzi daleko od domu, to popatrzy się i wspomnienia go wezmą. No i napalm w takich kostełkach. A teraz zobaczmy, czy ich napalm też się będzie palił od krzesiwka. A mały widelczyk, taki kawaii, jakby to Ania powiedziała. O, śmierdzi, to jest już z tym, z sodą. Kurwa. Nie lubię tego zapachu. Hop, hop, hop. Ale buchło. Jednak wolę te okrągłe, bo są bardziej wymiarowe. Jak się nie ma co się lubi, się lubi co się ma. Tu, tu. Taki toporny napalm. Czyżby Francuzi nie przeżyli z krzesiwem? To nie chce się złapać od krzesiwa. Dobra. Zrobimy to jeszcze w inny sposób. Bo jak wiecie, nie można się poddawać. Bo dopóki walczysz, jesteś zwycięzcą.
Widać?
Nie widać.
Jaki to ma w ogóle kolor. Prawie nie widać, a jara po palcach i to na żywca. Dobra, już widać. Jest, teraz zrobimy tak. Hop, hop. Opa. Tu mamy napalnik. Trochę trzeba pokombinować, ale idzie.
Da radę.
Idzie. Więc tu macie dwie kucheneczki. Francuską i rosyjską. Ruska byłaby dobra, jakbyście mieli swoje spiczki, czyli zapałki. A tak, coś mnie tu kurwa jeszcze jara. Gdzie leziesz, ciulu, tu się pali. No, to by było na tyle. Pozdrawiamy Was.